Nathan Weisenfeld z Brygad Międzynarodowych do U S Army. Nathan Weisenfeld urodził się w roku tysiąc dziewięćset szóstym w Detroit, Michigan, w rodzinie ortodoksyjnych Żydów, którzy wyemigrowali z Polski. Ukończył szkołę średnią i rozpoczął pracę na poczcie. Później zatrudniał się również jako drwal, mechanik oraz robotnik w zakładach chemicznych. Podczas wielkiego kryzysu w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku zaciągnął się do marynarki handlowej. Podczas jednego z rejsów trafił do Szanghaju. Tam został zwerbowany jako ochotnik do Armii Republiki Chińskiej podczas walk z Japończykami, zwanych jako incydent szanghajski. Prawdopodobnie pełnił w siłach chińskich funkcję mechanika. Po zawieszeniu broni w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku wrócił do Detroit. Okazało się jednak, że nie ma tam dla niego pracy. Widząc efekty wielkiego kryzysu, wstąpił do Komunistycznej Partii U S A. W lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku wyjechał do Hiszpanii. Republika potrzebowała ochotników z doświadczeniem wojskowym. Weisenfeld został przydzielony do drugiej kompanii amerykańskiego batalionu imienia Abrahama Lincolna. W lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku walczył na froncie madryckim nad Jaramą, gdzie brygada poniosła znaczne straty. Został później przeniesiony do kompanii karabinów maszynowych. Brał udział w natarciu na Brunet, a później w kampanii pod Fuentes del Ebro i walkach o Teruel zimą tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Został później przeniesiony do amerykańsko-kanadyjskiego batalionu Mackenzie Papineau. Został sierżantem oraz szefem gońców sztabu piętnastej Brygady. Pełnił też różne funkcje w bazie brygad międzynarodowych i ukończył szkołę oficerską w Albacete. Podczas walk nad Ebro dosłużył się stopnia porucznika. W lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku został adiutantem szefa sztabu piętnastej Brygady. Kilkakrotnie był ranny podczas walk. Po demobilizacji brygad międzynarodowych wraz z innymi amerykańskimi ochotnikami wrócił przez Francję do U S A. Tam dowiedział się, że władze wpisały go na czarną listę działaczy komunistycznych. Oznaczało to, że nie mógł znaleźć pracy pod swoim nazwiskiem. Zmienił więc je na Neil Wesson. Pracował w zakładach samochodowych Packarda w Detroit, gdzie organizował działalność związkową. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku wstąpił do armii amerykańskiej i uzyskał przydział do czterdziestego Regimentu Inżynieryjnego. Była to jednostka zajmująca się między innymi przygotowaniem desantów amfibijnych. Weisenfeld walczył na Sycylii oraz po inwazji w Normandii w północnej Francji, a następnie w Niemczech. Za odwagę w walce został odznaczony Legią Zasługi. Był wśród pierwszych amerykańskich żołnierzy, którzy trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wyzwalali obóz koncentracyjny w Dachau.
Po zakończeniu drugiej wojny światowej i demobilizacji wrócił do Stanów Zjednoczonych, zapisał się na Wayne State University i ukończył Wydział Administracji Biznesu. Mimo to podjął pracę w fabryce, gdzie został spawaczem. W latach pięćdziesiątych uczestniczył w kampaniach organizowanych przez związki zawodowe. Zaczął też pisać wiersze o tematyce historycznej i antyfaszystowskiej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku wydał tomik Man in Ferment. Zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku.